Jesteśmy dzisiaj w firmie ActiveSol, która nas wspiera w drodze do Monako. Firma ActiveSol produkuje panele fotowoltaiczne, jedyna taka firma w Polsce. Jesteśmy dzisiaj z panem Bartkiem, który jest specjalistą w tej dziedzinie. I panie Bartku, co sprawia, że te panele są takie wyjątkowe?
Jeżeli chodzi o sam produkt, no mamy do czynienia z panelami fotowoltaicznymi. Tylko takie typowe panele fotowoltaiczne wszyscy znamy, e, chociażby z tego, że może montujemy je na, na domach, do, na domach, na, na budynkach firmowych. Natomiast panele, które my produkujemy, charakteryzują się dużą elastycznością, niską wagą oraz wyższą wydajnością od takich standardowych paneli fotowoltaicznych. Są one przede wszystkim, nasze produkty skierowane są głównie dla klientów, dla pojazdów mobilnych, takich jak właśnie czy kampery, czy branża marine. Branża marine jest główną naszą taką, głównym rynkiem, którym, którym działamy. Jeżeli chodzi o produkty standard, standardowej fotowoltaiki, czyli fotowoltaiki ramowej, jest to bardzo powszechny produkt. Natomiast jeżeli chodzi o panele fotowoltaiczne półelastyczne, w Europie możemy praktycznie na palcach jednej ręki wyliczyć, jeżeli chodzi o Polskę, jesteśmy jedyni. Oprócz tego, że panele możemy wykorzystywać, wyprodukowywać w takich standardowych kształtach, standardowych jakich, jakichś zastosowaniach, możemy robić też panele custom, customowe. Jeżeli chodzi o zakres kustomizacji, mamy tutaj możliwość dostosowania zarówno wymiarów, jak i kształtów paneli. Nie muszą to być kwadratowe, nie muszą to być regularne kształty. W zasadzie wszystko, co mieści się w obrębie metr na dwa, jesteśmy w stanie przygotować. Dla jednego z naszych klientów wyprodukowaliśmy panel nawet w kształcie palmy na jedno z wydarzeń targowych.
Dziękujemy firmie ActiveSol i panu Bartkowi za oprowadzenie nas po całym obiekcie i pokazanie, jak to się robi. Dziękuję.
Było nam bardzo miło i powodzenia w drodze do Monako.